Do hymnu. Po hymnie. Proszę pana komendanta Komendy Powiatowej Policji w Jaworze, młodszego inspektora Krzysztofa Jaworskiego o zabranie głosu. Jednocześnie proszę państwa ze względów organizacyjnych, aby powitanie gości oklaskami po, odbyło się po ich wymienieniu.
Witam Państwa serdecznie na Akademii z okazji dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy powołania Policji. Gorąco witam pana inspektora Artura Falkowskiego, zastępcę komendanta wojewódzkiej Policji we Wrocławiu, pana, pana Stanisława Laskowskiego, starostę jaworskiego, panią Marię Piwko, zastępcę burmistrza Jawora i pana Andrzeja Mandeja, przewodniczącego Rady Miejskiej w Jaworze.
Rzeczpospolita Polska, Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu. Rozkaz personalny numer dziewięć przez A przez dwa tysiące trzynaście z dnia piątego lipca dwa tysiące trzynastego roku.
Panie, panowie oficerowie.
Na podstawie artykułu czterdziestego ósmego ustęp drugi, artykułu pięćdziesiątego drugiego ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o Policji niżej wymienionych policjantów z dniem dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące trzynastego roku mianuję na stopień nadkomisarza Piotr Białek, komisarza Andrzej Pacholarz. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie.
komendant wojewódzki Policji we Wrocławiu inspektor Wojciech Ołdyński.
Panie, panowie oficerowie. Mianowani wystąp.
Rzeczpospolita Polska, Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu. Rozkaz personalny numer dziewięć przez A przez dwa tysiące trzynaście z dnia piątego lipca dwa tysiące trzynastego roku.
Panie, panowie oficerowie.
Na podstawie artykułu czterdziestego ósmego ustęp drugi, artykułu pięćdziesiątego drugiego ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o Policji niżej wymienionych policjantów z dniem dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące trzynastego roku mianuję na stopień Aspiranta sztabowego Krzysztof Juckiewicz, Artur Kwolek, Sylwester Rudziec, starszego aspiranta Marcin Baziukiewicz, Grzegorz Litewka, Zbigniew Mazur, Jacek Ogrodowski, Stanisław Orda, Krzysztof Ptaszek, Marek Stawiarski, aspiranta Kamil Foryś, Ewa Kluczyńska, Daniel Lipiński, Maksymilian Marciniak, Leszek Niewiadomski, Adam Telka, młodszego aspiranta Grzegorz Januszek. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie.
komendant wojewódzki Policji we Wrocławiu inspektor Wojciech Hołdyński.
Panie, panowie oficerowie. Mianowani, wystąp. O wręczenie aktów mianowania proszę zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji we Wrocławiu inspektora Artura Falkowskiego oraz komendanta Jaworskiego.
W imieniu Komendanta Wojewódzkiego Policji we Wrocławiu wręczam Panu akty mianowania na wyższy stopień policyjny i rozwój awansu. W imieniu Komendanta Wojewódzkiego Policji we Wrocławiu wręczam Panu akt mianowania na wyższy stopień policyjny i rozwój awansu.
Mianowani, wstąp. Podinspektor Leszek Mrawczyk odczyta rozkaz o mianowaniu na kolejne stopnie w korpusie podoficerów. Panie, panowie oficerowie.
Rzeczpospolita Polska, Komenda Wojewódzka Policji w Wrocławiu. Rozkaz personalny numer dziewięć przez A przez dwa tysiące trzynaście z dnia